Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj spotykamy się jak co miesiąc w podsumowaniu miesiąca ubiegłego. Poprzednio teraz przeleciał nam wrzesień, więc podsumujemy, czego Katarzyna nadużywała we wrześniu. Tylko przejdziemy do tematu, bo mam do nagrania dzisiaj jeszcze open boxy 2, które będą zaraz po ulubieńcach, a jutro mam na rano, a jak wiecie, ja w nocy nie sypiam, więc będę i tak niewyspana, będę nieżywa, a filmy same się nagrają. Więc lecimy z ulubieńcami. Zaczniemy tak jak zwykle, najpierw przejdziemy przez pielęgnację, tak, a później przejdziemy do kolorówki. W tym miesiącu mniej więcej jest zachowana równowaga, więc nie jest źle. I jedziemy, najpierw mamy krem Vita C. Przybliż się. No halo, halo, dzień dobry. Vita C Infusion i to jest firma właśnie Mincer Pharma, tak dokładnie. I to jest intensywnie nawilżający krem na dzień z witaminą C. I jak go odkręcimy i jeżeli znamy zapach witaminy C, to dosłownie to czujemy. Czujemy witaminę C. On jest piękny, żółciutki. Chodź, no chodź. O, jest piękny, żółciutki. Ma bardzo konsystencję taką lekką. O, ma lekką, nie jest za rzadki, ale nie jest też za gęsty i bardzo szybko się wchłania. I też bardzo mocno czuć ten zapach witaminy C właśnie na skórze, ale tylko przez chwilę, dopóki się nie wchłonie. Jak się wchłonie, to już go nie czuć. Ale jeżeli jesteście wyczuleni na zapachy, to na pewno będziecie to czuć. I faktycznie czuję, że on bardzo mocno nawilża. Nie widzę jakiejś takiej mocnej różnicy w stanie mojej cery, ponieważ no, moja cera każdy krem niemalże lubi. Pod makijaż tylko nie lubi właśnie tłustych kremów, ale tak to jak używam jakichś tam mocniej nawilżających, ale z taką lekką konsystencją, to każdy u mnie na cerze daje taki sam efekt, więc cera jest nawilżona. Ale jeżeli Wy szukacie właśnie jakiegoś mocnego nawilżenia, takiego odżywczego i właśnie żeby to było szybko wchłanialne, najlepiej na dzień i pod makijaż, to polecam to spróbować, bo może Wam się sprawdzi. Dalej mam coś, co Wam już pokazywałam na Snapchacie i coś, co kupiłam przez dobrze Wam znaną Elżbietę, tutaj moją kochaną, pozdrawiam Cię, wyłącz się, hello. Pozdrawiam Cię, Elu. I teraz tak, to jest olejek pod prysznic do cery suchej z Isany i to jest, no, Olejek, którego powinniśmy używać pod prysznic. A do czego ja go używam, do czego namówiła mnie Ela? Używam go do wypierania podkładu z gąbek, z beauty blenderów i z tych innych pseudo beauty blenderów. Idealny środek myjący do gąbek. Nawilżamy gąbkę, nacieramy, wcieramy ten olejek w gąbeczkę, tego dużo nie potrzeba i wypłukujemy, masując tą gąbkę, tak jak tradycyjnie to robimy tam z mydłem czy z innymi środkami do czyszczenia. I ten olejek przepięknie wypłukuje każdy podkład, a tym bardziej moje gąbki nie mają ze mną łatwego życia, bo ja bardzo często używam na przykład Revlon Color Stay albo jakichś takich też cięższych podkładów, więc sami dobrze wiecie, że takie podkłady nawet ciężko wypiera się z pędzli, a co dopiero z gąbek. Więc ten olejek naprawdę świetnie to wypłukuje, domywa. Oczywiście to jest Isana, czyli Rossmann i ten olejek kosztuje chyba 6 czy 7 zł i chyba w normalnej cenie, więc nawet jak będzie promocja, to on będzie za grosze. Świetny, używam go cały miesiąc, dzień w dzień. Zużyłam, tak jak widzicie, ponad połowę, ale na jeszcze trochę mi starczy, ale niebawem polecę, zrobię zapas. I kolejnym ulubieńcem minionego miesiąca jest szczoteczka soniczna do czyszczenia twarzy z podwójną tutaj stroną. Zaraz Wam wyjaśnię kolor i układ, czemu, po co, na co to tak jest. A to jest firma Foreo i to jest Luna 2. I jeżeli mnie oglądacie, to dobrze wiecie, że ja no już gdzieś za 2 lata używam szczoteczki Clarisonic Mia 2. I z tamtej szczoteczki jestem, jakaś myszka lata, z tamtej szczoteczki jestem jak najbardziej cały czas do tej pory zadowolona, nadal ją polecam, ale ponieważ otrzymałam tą, to teraz tą testuję. I teraz tak, ona jest, występuje chyba, o ile się nie mylę, podam Wam linka na dole w opisie do tej szczoteczki. Ona chyba występuje w 3 czy 4 kolorach i każdy kolor jest przeznaczony do innego typu cery. Akurat niebieski jest przeznaczony do cery mieszanej, czyli do cery taką, jaką ja posiadam. I ona ma wtedy ułożone właśnie w inny sposób takie te ząbki tutaj na górze. I tak jak widzicie, w tej szczoteczce nic się nie wymienia. Ona jest zrobiona właśnie z takiego, to jest, nie wiem, czy to jest medyczny silikon, czy jeszcze jakiś inny materiał, ale to jest coś takiego, że no tak jest, nic tutaj się nie wymienia. I właśnie mamy pierwszą stronę do oczyszczania twarzy, a drugą stroną wykonujemy masaż typu anti-aging, czyli najpierw domywamy twarz, a później się masujemy, smarujemy. I tak jak ja tego używam, to oczywiście już film o mojej pielęgnacji też na pewno znacie, jeżeli nie znacie, to tutaj będzie w kartach na górze. I tak, domywam sobie całą twarz, normalnie tak jak zwykle, później szoruję się szczoteczką, wszystkie właśnie tą główką, która ma tutaj takie już Większe takie te, o Boże, takie końcóweczki. Docieram sobie spokojnie właśnie, wyostrz się. No wyostrz się. Co za aparat, co za obiektyw, kocham go. Docieram sobie mocniej właśnie tutaj nos, wszystkie takie te zaskórniki, rozszerzone pory sobie docieram i później mija 2 minuty, wszystko tam przemyję, wytrę, osuszę twarz i tą stroną wcieram sobie w twarz serum. Na przykład teraz obecnie używam serum z Kiko Skin Trainer i właśnie nakładam na twarz, lekko rozsmarowywuję, ale nie wsmarowywuję i później tą szczoteczką właśnie drugą stroną robię masaż z tym serum, żeby to głębiej, jakoś tam fajniej, ciekawiej weszło w skórę. Więc fajna sprawa, ale dalej u mnie to jest w fazie testów, więc będę dawać znać, na przykład jeżeli mi się dalej będzie sprawdzać, no to wyląduje ona w ulubieńcach rocznych i też dajcie mi znać, czy na przykład za jakiś czas, jak głębiej się mocniej z nią zapoznam, czy nie chcielibyście na przykład porównania Clarisonica z Foreo. I przechodzimy do kolorówki. Z kolorówki mam dwie rzeczy, plus będę mieć jeszcze jeden pędzelek Wam do pokazania i to będzie na tyle na dzisiaj. Najpierw jedziemy z Face Matte, pokaż się, bo no muszę odczytać. Tak, mySecret Face Matt Powder i to jest wypiekany puder brązujący do twarzy i do ciała. On występuje tylko w jednym kolorze, znaczy wyszły dwa pudry z tej serii, wyszedł jasny i wyszedł właśnie ten ciemny. Z jasnego to tak średnio jestem zadowolona, ale z tego jestem jak najbardziej zadowolona. I to jest bronzer, to jest chłodny bronzer wypiekany, czyli daje nam wykończenie satynowe. Nie ma żadnych drobinek, żadnej perły, żadnej tafli, no też nie daje. Daje coś takiego na policzkach. Ja go w tej chwili mam połączonego z cieplejszym bronzerem, więc to nie jest taki wyjściowy kolor, ale jeżeli szukacie właśnie na jesień chłodnego bronzera, którym nie tyle co się opalicie, ale właśnie delikatnie wykonturujecie, ale dalej chcecie pozostać właśnie przy takim satynowym wykończeniu, niekoniecznie matowym, to to jest to, to jest cudo. Tak samo jeżeli, tak jak oni piszą, on jest do twarzy i do ciała, na ciele też bardzo ładnie wygląda. Tylko tak jak mówię, bardziej bym szła w stronę tego, że to jest bronzer do konturowania. Nie zrobimy nim mocnego konturowania też, bo on ma dosyć jasny kolor, ale też się nim nie opalimy. To jest właśnie bardzo ładny kolor do podkreślania atutów twarzy na jesień. O, wykończenie ma przeboskie.
I od razu Wam wspomnę o tamtym jaśniejszym. Mam właśnie ten jaśniejszy, też go kupiłam, ale on nie jest za bardzo moim ulubieńcem. Jest i nie jest, powiedzmy o tak. Bo producent napisał, że to jest Face Matte Powder, który jest jasny, który jest wypiekany, ale jest to wypiekany puder matujący. Zapewnia delikatne krycie, nadając jednocześnie naturalne i aksamitne wykończenie makijażu. I on też przepięknie, przecudownie wygląda na skórze, daje właśnie takie satynowe wykończenie, ale matu nie trzyma, przynajmniej u mnie. Niestety nie trzyma, bo tak to byłby mój ulubieniec na zabój. No niestety nie jest. Jest fajny, ale no w ulubieńcach powiedzmy się nie pojawia, ponieważ nie matuje. I jeszcze Wam pokażę właśnie ten bronzer, jak on wygląda. Mam go i tutaj, i tutaj. Chodź. I tak jak widzicie, on ma wykończenie satynowe, bardzo ładnie wygląda na skórze, ale jest dosyć jasny. I teraz zależy od karnacji. Ja jestem jeszcze dosyć, dosyć opalona. Postaram się ten koloryt skóry już pozostawić sobie. I on jest u mnie bardzo słabo widoczny. Jeżeli jesteście bardzo, bardzo bladzi, to on będzie u Was mocniej widoczny. U mnie jest słabiej widoczny, więc wszystko zależy. Na tą chwilę, na chwilę obecną jestem z Kiko bardzo, bardzo zadowolona. Chyba nie ma miesiąca, żeby nie pojawiło się nic z Kiko, jak to zwykle ma miejsce. Mam kolejny produkt z Kiko i mam rozświetlacz. Mam rozświetlacz, to jest rozświetlacz z edycji limitowanej Neo Noir, czyli jeżeli w tej chwili ten rozświetlacz Wam się spodoba, to albo strona internetowa, albo salon, koniecznie już now, teraz, bo za jakiś czas, za krótki czas na pewno go już nie będzie, bo on robi u nas szał. I teraz tak, to się nazywa Design Flower, o Boże, Enriched Highlighter i on występuje tylko w jednej wersji kolorystycznej, więc nie mamy problemu, że nie wiecie, jaki to jest numer i źle zamówicie. Już Wam pokazuję, czemu ja nad nim piszczę. I czemu ja nad nim piszczę? Zobaczcie, ja go nałożyłam tutaj na dłoń i tak jak widzicie, nie widać za mocno błysku, tylko jest zrobiona tafla. On się zachowuje jak właśnie, no chodź, chodź, chodź. On się zachowuje jak puder wypiekany i on ma bardzo ładną barwę, bo on jest wypośrodkowany, on jest neutralny. On nie jest ani za różowy, ani za szampański, ani za beżowy, ani za żółty. Jest w sam raz. Jest bardzo ładny i On jest w takiej właśnie malutkiej wersji. On ma 5 gram. No jak na rozświetlacz to nie jest źle. I on daje bardzo właśnie takie delikatne wykończenie. Ja dzisiaj akurat mam go połączonego z minimalną ilością Merylu. Dużo osób często mnie się pyta właśnie, dużo, dużo z Was, pytacie się mnie, jak ja osiągam właśnie takie wykończenie na twarzy. Po pierwsze, cera mieszana, więc strefa T się wytłuszcza. I tak jak widzicie, no ja jest... <laughs> Jaki kikut. Ja jestem w tej chwili po... Czekajcie, nagrywam po 20, a makijaż nagrywałam nakładałam makijaż o 6 rano, czy tam o 7, to mamy 13 godzin. Więc no, jak na 13 godzin, to sądzę, że i tak nie jest źle. Zaczynam się właśnie już ładnie błyszczeć na strefie T, ale tutaj właśnie policzki, ja wszystko osiągam dzięki takim pudrom typowo wypiekanym, czyli właśnie tak jak był ten wspomniany tutaj bronzer wypiekany, to on jest tutaj, daje taki efekt. Róż, przeważnie różu też używam jakiegoś wypiekanego albo z jakimiś drobinkami, żeby się tutaj ładnie komponował i właśnie na szczytach kości policzkowych mam ten rozświetlacz, plus dodatkowo minimalnie, ale trochę dołożone Merylu, bo błysku nigdy za wiele, dobrze o tym wiecie, highlight on fleek i te sprawy, w tą stronę idziemy. I kontynuując, bo się zaplączę oczywiście, kontynuując, ten rozświetlacz daje nam wykończenie delikatne, bez perły, bez drobinek, idealna tafla, ale subtelna. Nie jest ona mocna, dlatego ja mam jeszcze Merylu dołożone. Ale jeżeli lubicie delikatny błysk, nie taki nachalny i tym bardziej właśnie teraz na jesień szukacie takiego produktu, to jest to. No dobra, i ostatni produkt, a raczej pędzel, czyli akcesorium, czyli narzędzie pracy. Mamy pędzel z Gosha. Dobra, wyostrzył się na dłoni. To jest ogólnie pędzel numer 013, który na opakowaniu miał napisane, że to jest contour brush i to się zgadza, ponieważ pomimo tego, że on jest właśnie tak ścięty i w opakowaniu jak na niego patrzymy, to sobie myślimy, kolejny pędzel do różu tutaj na policzki. Nie. Oczywiście, można go używać jako pędzla do różu, jak najbardziej, to niczemu nie przeszkadza, ale on bardzo dobrze właśnie wpasowywuje się w policzki, żeby tutaj sobie je wykonturować. Jest właśnie to, co jest w nim najważniejsze, on jest spłaszczony. On jest naturalnie właśnie już tak spłaszczony. Ja go prałam i suszyłam w osłonkach. On nie jest jakoś zgnieciony przez opakowanie, on ma taki kształt, więc on jest właśnie lekko spłaszczony. Jest dosyć gęsty, ale nie za mocno i jest bardzo mięciutki, milutki, nie farbuje, nie brudzi, nic się z nim nie dzieje. I właśnie bardzo ładnie tutaj wbija się w tą powierzchnię o tutaj, żeby wjechać i zrobić nam linię konturowania, przyciemnienia. I tak samo jak nim nałożymy linię, to później bardzo ładnie możemy sobie to rozblendować, rozprowadzić, bo jest miękki i właśnie włosie bardzo ładnie blenduje, rozprowadza puder. Więc z tego pędzla w tym miesiącu jestem naprawdę bardzo zadowolona. I jeżeli będziecie mieć gdzieś okazję, żeby go dorwać, przede wszystkim w promocyjnej cenie, to polecam. I dzisiaj to na tyle. W tym samym makijażu pozostaję, ponieważ zaraz nagrywam open boxy, które będą lada moment zaraz na kanale, więc od razu Was zapraszam, bądźcie czujni, kiedy się oni pojawią. A otwieramy pudełko Shiny Box i Urok w jednym filmie, więc będzie co pooglądać, a pudełka chyba będą fajne, więc zapraszam. Jeszcze się dzisiaj nagadam, więc w tym filmie to już koniec. Dziękuję Wam jak zwykle serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w moim kolejnym filmie. Zostawcie lajka, jeżeli się podobało. Jeżeli nie subskrybujecie, to subskrybujcie i do następnego. Na razie, pa pa. A i nie zauważyłam, oczywiście przez cały film mam tutaj o takie OTT. To w ciągu dnia nosiłam okulary przeciwsłoneczne, oczywiście zapomniałam to zakryć. <laughs> Brawo ja. Nagrałam cały film, więc już trudno, mam wyjebane.